Dzisiejszego dnia. Ciąłem sobie drzewo i pękł mi łańcuch. Pierwszy raz takie coś mi się przydarzyło, nie? Zaraz sobie zobaczę, co tu się stało. Co się stało? No, łańcuch pękł. Co się stało? Czekajcie. Kamerę włożę. Kamerę telefoniczną. Jakoś tutaj zamontujemy. Tego tutaj, ten. Zaraz zobaczymy. A co tu się dzieje? O, pięknie. Kurde. Jest. Dobra. Siedź chwilę, kamera. To przesunąć można. Czy ja to wyciągnę? Dobra. Odkręcimy. Odkręcimy to. Dobra. Pyk. Jedna. Druga. O, tu już hamulca nie mam, nie? Musiałem się go pozbyć. Jaki syf, trzeba wyczyścić to wszystko. Prowadnica. I ściągamy łańcuch. I co tu się stanęło? Co kombinerki? Czy to chyba i tak już nic z tego nie będzie? Czy tam nie wskoczy na swoje miejsce? No się kurde poplątało wszystko. Dobra. Teraz ta, to powinno wejść tam. Tu. Pyk. To po prostu się rozeszło i wyskoczyło.
No. Taka historia. Szkoda, dopiero co go naostrzyłem, nie? Świeży łańcuch naostrzony. No dobra. Trzeba założyć następny i tyle.